Witam wszystkich bardzo serdecznie kolejny raz na moim kanale. Ja żyję. To ciekawe. Dobra, bez przedłużania. S C P The Endurance wyszło i muszę w to zagrać. Dlaczego? Bo to gra Elevena i, i w dodatku to ciekawie się zapowiada, ale muszę przyznać się, że nie wiem za bardzo, o co chodzi z S C P, w sensie, że są tam stworki i to wiem i one są nazwane S C P jakieś tam i to są takie popularne i takie mniej popularne. Dobra, teraz możemy zaczynać już nową grę i jak coś będę miał powiedzieć, to powiem. Widziałem dwie sekundy dosłownie, że coś takiego jest i mówię tak.
Are you tired of lackluster food and cell conditions?
Muszę, muszę zobaczyć.
Or maybe you ended up in a solitary room for inappropriate behavior during your daily routines. Worry not, Class D personnel. We got you covered. Behold, The Endurance, our brand new program. We want you to put your skills into practice in a variety of tasks currently unattended in our facility. As you know, S C P is an organization pieced together to make the world a better and safer place for both humanity and our specimen. We're like a giant mechanism. To sustain its perfection for years ahead, some maintenance practices are heavily required. Recently, we found out about a few faulty parts holding our facility back. But thanks to our brilliant management, a swift and organized removal of said defects has been arranged. And that's where you come in. We need you to fill in these empty spots to keep our organization running. Don't let your lack of qualifications be a concern. Presented solution is just a temporary measure, so you won't have to struggle for long. It also means you have a limited time to gather an additional food service for the next year. And who knows, if you happen to be a bad boy, you could shed some light on your future and say farewell to your nasty solitary room once and for all. Sounds amazing, right? So join us right now. Log in with your credentials in the terminal, and you will be presented with a variety of jobs to choose from. We count on you, Class D. Let's make our world a happier place. Together.
Nie wiem, co ja mam powiedzieć, w sensie dla mnie to jest takie... Takie wow. W sensie nie widziałem nigdy takiej scenki na przykład zrobionej przez Polaka. W sensie tak mi się wydaje, że nie widziałem coś takiego, ale tym bardziej do gry. Tym bardziej do fangame'ów FNAFa, jakby nie patrzeć. Jest to ciekawe. I noc pierwsza, po prostu zaczyna się noc pierwsza. Boże, ja pamiętam, ja pamiętam te stare czasy, gdzie to miało być jakieś, wiecie, podaj hasło. Jak mam napisać ha- halo? Dzwoni do mnie ktoś, siema Ronald.
Hi there.
Co się dzieje?
I'm Ronald. Welcome to the Endurance Program.
Jak ja mam wyjść z tego? Boję się kliknąć escape.
You chose, or perhaps you've been forced to work, as A night guard here on level D.
Dobra.
Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system.
Dobrze, że Eleven obmyślił to.
I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in.
A co ja tu mogę coś zrobić? Czy... A, dobra, słucham na razie.
No worries, I'll go easy on ya.
Hmm.
And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. I don't really share their attitude, though.
No tak.
As you can see, there's a P C station for your disposition.
Jak mam po...
It's rocking an early version of our software on it. Hence, there's that weird terminal thing on a monitor to your right. But it's not as complicated as you'd think. Its main purpose is running some essential commands and logging in, since user interface assets aren't ready for that yet.
Mm.
It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job, so you absolutely need to keep this thing running. For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day. Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you.
A, to, to miłe.
So, shall we try to see if you'll be able to run this thing?
Bardzo. Jasne.
I'm going to remotely pull the plug in your area.
Proste, że tak. Mhm, no tak.
Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up.
Eee...
Here's what you'll have to do. Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice.
Nie.
Then power up your P C, that boxy thing on the right of your table. You'll have to wait a few seconds for it to boot up, and then it's gonna ask you for a password. Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, you should be able to speak again.
Nie, ja chciałem coś mówić, ale nie mogę, bo jestem skupiony za bardzo.
Ready?
Dobra. To co? A, okej. No tak. <laughs> To nie wygląda, to nie wygląda przyjemnie, przyjaźnie. Dobra, to... Aha, i co? A dobra, komputer, tak, tak, dobra. Teraz tak, hasło muszę wpisać, tak? Mogę wpisać hasło? Co tu się dzieje? Ja chcę hasło wpisać. O, jest hasło P H B siedem D. Tak, tak, dobrze. I co teraz? Tutaj coś się dzieje? O.
Looks like this is gonna be easier than I thought. Well done.
Dobrze.
Now, let's familiarize you with the cameras. There are three floors for you to watch over.
Aha, no tak, ma sens.
Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places and have been equipped with lights.
Ale to wygląda zajebiście. To mi się podoba, ej.
If there's a flashlight available, a text in the top left corner of your camera feed will appear.
Piętro E. Czemu ja coś zamknąłem?
Pressing Z on your keyboard activates the light. Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used.
Halo, <laughs> nie, nie ma żadnego. Hmm.
Sounds like now would be a good time to talk about power management.
Oj, oj, oj.
This night's an easy one.
A, tutaj jestem ja.
For practice purposes, you've been provided with unlimited power.
Hmm, nie.
Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Rozumiem, że wentylacje mogą po prostu sobie przyjść do mnie.
Things that may drain your electricity are lights, P C, camera system, ventilation, and the door.
Mega. Zajebiście. Nie, dobra, dobra. Nie, ja to dam radę.
Yes, that door on your right. Hence that usage meter is overloaded.
Mogę otworzyć?
But there are ways you can save some of your precious energy.
A czemu tutaj nie mogę? Nie, <laughs> nie, nie, no.
Uh, there's a link to the ventilation system on Cam two D.
Wow! Mam światło.
By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off.
Oj. Czekaj, co? Nie, nie, nie słyszałem.
But you have to keep in mind, we're deep underground. You still need to be able to breathe.
Aha.
Another way is putting your P C to sleep when it's not in use. It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left.
Aha, okej, okej.
You can do that by pressing X on your keyboard.
Okej, ale...
Oh, uh, I almost forgot.
Nie no.
There's a replica of a mask of S C P zero thirty-five for you to use. Being a guard among these crazy abominations is no easy task, but it may help you fool some of them.
Zajebiście. Mm, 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 mm.
And that's it. I need to go help the others now. Remember what I said. And be sure to make use of a library on the left monitor to look those S C Ps you're about to encounter up. It may save your life.
A, tu będę ich odkrywał.
Hang in there, and good luck.
Chyba. Czuję się jak debil. Czuję się jak po prostu debil. A, i mogę sobie wyłączyć. Okej. Ale wystarczy, mogę sobie wpisać. Dobra, sorry, musiałem. Tutaj nic nie ma. Nie, no to jest pierwsza noc, to nie ma co, prawda? Nie, to mi się wyda... Wydaje mi się po prostu, że tutaj coś widzę, a tak naprawdę nic nie widzę. Więc spokojnie. Spokojnie, jak na wojnie, dwadzieścia stopni Celsjusza, tutaj komputer się pali. Nie jest źle. Dobra, co z tymi drzwiami? Nie mogę ich otworzyć chyba. Się boję, że coś kliknę, czego nie powinienem kliknąć i będzie koniec. Nie no, tutaj to jest piwnica. Szósta! Dobra! Łatwo! Łatwa gra na... Mhm. Bez kitu. O, siema, to ja, zalogowany jako ja. Nie mogę. Osiągnięcia. Brąz. Aha, okej, ciekawe są osiągnięcia, dodatki. A co za dodatki? Jakieś to są dodatki? Aha. Kurde, będzie ich więcej? O kurde, jak będzie więcej, to... Tak. Ale dobra, nie ma co, lecimy kolejną noc. Lecimy kolejną noc. I ciekawi mnie, czy teraz będzie znowu przerywnik. Jak będzie znowu przerywnik ten filmowy, to będzie ja pierdolę. Będzie giga koks. Ale w ogóle to coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. A, nie będzie przy... Nie.
Ajajaj, o nie, nie wyłączamy tego. Dobra, hasło pięć trzy I C. Kurcze pieczone. Źle to napisałem, ale nie ma co się przejmować. A i teraz kamery będą, dobra. Nie, jak mi tutaj coś wyskoczy, ja będę tak. Nie, nie, ale nie wiem, ja tak się jaram tą grą i w ogóle to jestem pod wrażeniem i jestem zajebiście zadowolony, że ta gra wyszła. Co to kurwa się tam czai? Powiedz mi, że to, to jest tylko jakiś piesek i on tam był od samego początku. Nie no. <laughs> Dobra, jest git, nie, nie ma co. Nie wiem, ja... O! Dobra, ja jestem jakiś opóźniony przecież, <laughs> jestem głupi. Co się stało? Ale dobra. Jaki starzec. Czas zgonu. Ej, ale zajebiste. Musi być pierwszy raz, tak? Musi być. To, że jestem debilem, jestem opóźniony, to już jest inna sprawa. Ale dobra, musiało się to zdarzyć. To musiało się stać i, i tyle. Nie ma co tutaj więcej sobie nagadać tego. E, ale w ogóle to tak z jednej... Okej, czyli tam nic nie ma być! Dobra, dobra, dobra. Czemu ja to wyłączam? Nie wiem. W każdym razie tak. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że jak Eleven trafi na ten film jakimś cudem, wątpię w sumie, ale jak trafi, to będzie to całkiem stresujące. W sensie, już teraz mam trochę stresa, że tak się może zdarzyć. Dlatego mam nadzieję, że tak się nie zdarzy po prostu, bo to by było straszne. Aczkolwiek, czy to jest dwa? Dobra, chyba tak. Aczkolwiek byłoby to też w sumie trochę, ta, trochę miłe, bo pamiętam, jak trzy lata temu nagrałem zwiastun, znaczy reakcję na zwiastun, wow, kurwa, re, reakcja, content, top content i ja chciałem, żeby to Eleven zobaczył wtedy i tego nie zobaczył. <laughs> Jest cała historia właśnie tego typu. No nie, no idź sobie. No, dlaczego? Ale wzdrygłem się, no wzdrygłem się. Jak kątem oka, gdzie? Ostatnie podejście w tym odcinku, ostatnie podejście. No i tutaj jest pies, boję się tego psa. Nie boję się psów, ale tego psa się bo... No nie no. No on tu chodzi gdzieś. <laughs> Jak ja mam go się pozbyć?
Człowieku! Przestań! Hmm, człowieku. A może to właśnie, że wyszedł sobie, poszedł z tych wentylacji. Ej, może tak być. No ale ten pies tam dalej jest. Ja nie przeżyję tego, jak ten pies tam będzie stał. Chyba że on będzie podchodził sobie po, powoli. Powolno. Nie no. No nie, no psie! O kurwa, dobra. Eee, ja pierdolę, ej, dobra, takiego jumpscare'a się nie spodziewałem, w sensie po tym pierwszym sobie myślę, no taki... Za drugim razem przestraszył nawet, ale kurwa, co to było? Ja pierdolę. Pojebany pies, pies G P S. Jo kurwa. Ja pierdolę, dobra. Było to, było to straszne, ale ja pierdolę, jak ja się jaram tą grą. Dlatego na pewno będzie więcej odcinków. I będą niedługo. N-, nie będzie przerwy, y, dwu, dwumiesięcznej do następnego odcinka. Nie, nie, nie. Będzie już niedługo. Może jutro, może pojutrze. Kto wie, kto wie, ten wie. No, jak ktoś chce, to zapraszam na Discorda mojego i na Twitcha, linki w opisie, bo na Discord to sobie zdechł, a Twitch to sobie też zdechł, bo mnie nie było długo, ale sobie czasem coś tam zrobię, ale i tak nikogo nie ma. Więc tak, co mogę powiedzieć na koniec? Że zajebiście cieszę się, że ta gra wyszła, bo jak miałem trzynaście lat, to też myślałem, że chciałem zrobić sobie yy, fangame FNAFa, yy, ale no niestety nie wyszło i moja przygoda z robieniem gier też bardzo szybko się skończyła. W sensie yy, obudziła się trzy lata temu, to wtedy miałem piętnaście lat, a nie trzynaście i, i wtedy też właśnie to były czasy, jak wyszedł trailer do S C P The Endurance i ja stwierdziłem, kurwa, muszę się wziąć za robotę i muszę w końcu zrobić tę grę, bo yy, marzenie dziecięce zrobić fangame FNAFa i zrobiłem tylko jednego klikera, którego chciałem wydać, ale się nie udało, bo się zepsuło coś i nikt nie wiedział, jak, jak to naprawić, a to był kurwa Click Team Fusion, więc zajebiście wszystko poszło do śmieci, ale to jest nieważne, może kiedyś coś się uda. W każdym razie zajebiście, zajebista jest ta gra. I jeszcze ja dosłownie widziałem z tej gry tylko dwie pierwsze sekundy tego, tego, tej pierwszej scenki. Ja mówię, nie, nie gadaj, że jest coś takiego w tym. I nie oglądałem dalej, żeby sobie zagrać i nagrać i samemu to zobaczyć i przeżyć. I dalej mam w sobie jumpscare tego psa. Co to jest za pies? Nie wiem. Nie wiem, ale to było straszne.
Bardzo. Dobra, w każdym razie to tyle. To tyle, nie będę już przedłużał. Yy, następny odcinek postaram się, żeby był ciekawszy też, bo tutaj wiadomo, pierwsza noc to też nie może być za ciekawie, albo ja po prostu jestem nudny, ale w drugim odcinku postaram się, żeby było śmieszniej i ciekawiej też i, i straszniej może, to, to nie wiem, ale dobra, nieważne. To tyle, na razie się do następnego. Yy, zajebiście cieszę się, że ta gra wyszła i że Eleven wypuścił tę grę i zrobił w końcu. I zajebiście, mega zajebiście. Siema! Piona, kurwa.